1 sierpnia minęła kolejna 77. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Symbolem, który nierozerwalnie związany jest z tym ostatnim polskim zrywem patriotycznym, jest kotwica. Jednak nie jest to symbol nowy, bowiem moda patriotyczna swoimi korzeniami sięga czasu Konfederacji Barskiej czy też następnego Powstania Kościuszkowskiego. W zbiorach Chrzanowskiego Muzeum znajduje się kilka przykładów biżuterii patriotycznej, czyli elementów stroju, które Polki i Polacy nosili w okresie niewoli narodowej. Jednym z najstarszych jest krzyżyk z Olszynki Grochowskiej, wykonany z gałązek zebranych podczas tej bitwy z metalowymi okuciami oraz pamiątkowym napisem w samym środku. Kolejnym eksponatem z kolekcji Chrzanowskiego Muzeum związanym z polskimi zrywami powstańczymi jest pierścionek, tak zwana wieczna łza. Pierścionki takie tworzone były w okresie rabacji galicyjskiej, czyli w 1846 roku. Zawierały w centrum niewielką perełkę, a symbolizowały żal za grzechy i przyrzeczenie dalszej walki. Między 25 a 27 lutego 1861 roku w Warszawie miała miejsce wielka manifestacja. Została ona krwawo stłumiona przez zaborców rosyjskich i podczas tej manifestacji zginęło 5 osób. Na pamiątkę tych wydarzeń powstawały pierścionki, krzyże z emblematami, z datą, którą tutaj widzimy, zaś po drugiej stronie widzimy symbol korony cierniowej oraz napis Warszawa. Takie krzyże noszone były jako uzupełnienie stroju w kolorach czarnym, zakładane najczęściej na wstążki lub grube łańcuchy i w tym czasie Polki rezygnowały z jakiejkolwiek innej biżuterii. Biżuterię patriotyczną wykonywano z metali, takich jak srebro, rzadziej złoto, mosiądz, ale także z drewna. Przykładem takiego krzyżyka wykonanego z drewna hebanowego jest właśnie ten egzemplarz, który znajduje się w zbiorach naszego muzeum. W centrum widzimy koronę cierniową razem z orłem, a do orła, do nóg orła za pomocą łańcuszka przypięta jest właśnie kotwica.
Kolory strojów, które dominowały w okresie żałoby narodowej, to oczywiście czarny, odcienie szarego czy też fioletu. Uzupełnieniem do tego była biżuteria wykonywana z gagatu, czyli węgla brunatnego, który można było oszlifować tak, żeby powstawały z niego różnego rodzaju ozdoby. Dewizki, medaliony, pierścienie czy bransolety. W naszych zbiorach znajduje się taka dewizka. Była ona ozdobą do męskich zegarków. Jeśli pojawia się kolor w biżuterii patriotycznej, są to kolory biały, czerwony oraz niebieski. Biały i czerwony to oczywiście polskie barwy narodowe, które ugruntowały się właśnie podczas Powstania Listopadowego. Natomiast kolor niebieski, który znajduje się w herbie Litwy Pogoni, a wszystkie te trzy kolory łączono właśnie w biżuterii patriotycznej. Na przykład w takiej dewizce widzimy herb Polski, herb Litwy oraz herb Rusi, dodatkowo orłem białym. Mężczyźni nosili spinki do mankietów, również z motywem herbu tarcz herbowych, wpinki lub brosze. Motyw ten pojawił się również na kolczykach. Ciekawym przykładem biżuterii patriotycznej jest bransoleta z kotwicą. W centrum tarcza herbowa, taka jak widzieliśmy poprzednio, a wykonana z okazji 60. rocznicy Powstania Listopadowego, czyli w 1891 roku. Dodatkowo symbolem niewoli był skręcony łańcuszek symbolizujący kajdany. Symbolem kajdan były również pasy. Taki symbol pojawia się na przykład na tej broszy. Widzimy tutaj pas. Widzimy tutaj również napis Boże zbaw Polskę, oczywiście w połączeniu z orłem, czyli godłem Polski. Noszenie takiej biżuterii było zabronione przez zaborców. W Galicji, czyli również na terenie Chrzanowa, obowiązywały za to surowe kary. Podobnie było w zaborze rosyjskim, czyli w Warszawie. Do tych wzorów nawiązano później, nawiązano w okresie I wojny światowej, a powtórzyły się one wyraźnie, tak jak wzór kotwicy podczas Powstania Warszawskiego.